Oto drukarka H P DeskJet trzydzieści siedem pięćdziesiąt pięć. Niewielka drukarka bezprzewodowa dostępna w innych kolorach i numerach modeli w zależności od sprzedawcy. Najpierw przetnij taśmę i otwórz pudełko. Wewnątrz pudełka znajdziesz przewód zasilania. W zależności od regionu i miejsca zakupu drukarki użytkownik może otrzymać kabel U S B. To jest arkusz z informacjami przestrzegającymi przed połknięciem tuszu. Tu mamy czarny wkład konfiguracyjny sześćdziesiąt pięć. Konfigurując drukarkę musisz skorzystać z wkładów konfiguracyjnych. W przeciwnym razie procedura nie powiedzie się. Numer wkładu może się różnić w zależności od regionu i konkretnego modelu. Tu mamy trójkolorowy wkład konfiguracyjny sześćdziesiąt pięć. Tutaj mamy kartę H P Instant Ink dla tej drukarki. W niektórych krajach firma H P oferuje usługę subskrypcji na tusz zastępczy do niektórych modeli drukarek. Jeśli dokonasz subskrypcji, drukarka zamówi tusz automatycznie na podstawie wybranego przez siebie planu. Usługa ta nie jest dostępna dla wszystkich drukarek H P. Obróć pudełko, żeby uzyskać dostęp do drukarki. Przytrzymując pudełko, złap drukarkę i wysuń ją. W pudełku znajduje się kilka dodatkowych ulotek i przewodników do przeczytania. Oto przewodnik konfiguracji tej drukarki. Spisano w nim instrukcję konfigurowania drukarki. Mamy też przewodnik Pierwsze kroki, w którym znajdują się informacje o dodatkowych funkcjach drukarki oraz podstawowe informacje o rozwiązywaniu problemów. Następnie wyjmij styropianowe panele boczne po obu stronach drukarki. Przetnij i zdejmij z drukarki plastikowe opakowanie. Chwyć przewód zasilający, który wcześniej został odłożony na bok, i usuń spinający go drucik. Włóż koniec przewodu zasilającego do gniazda z tyłu drukarki.
Włóż drugi koniec do gniazda ściennego. W filmie korzystamy z listwy zasilania, ale firma H P zaleca korzystanie z gniazdka ściennego, żeby uzyskać najlepsze wyniki. Upewnij się, że drukarka jest umieszczona na płaskiej, równej powierzchni, a następnie naciśnij przycisk zasilania. Drukarka rozpocznie proces inicjalizacji. Kiedy drukarka ucichnie, otwórz pokrywę dostępu do wkładów. Otwórz opakowanie czarnego wkładu drukującego. Jeśli masz problemy z otwarciem opakowania, możesz użyć nożyczek. Przed umieszczeniem wkładu zdejmij z niego pasek ochronny. Pod żadnym pozorem nie dotykaj styków miedzianych ani dysz atramentowych. Trzymając czarny wkład atramentowy z obu stron, umieść go w prawym gnieździe pod lekko pochyłym kątem. Żeby wkład został dobrze zainstalowany, styki muszą być skierowane do tyłu drukarki. Wsuń wkład do gniazda i zdecydowanym ruchem naciskaj do momentu, aż zatrzaśnie się w docelowym położeniu. Wyjmij z opakowania trójkolorowy wkład drukujący. Usuń pasek ochronny, nie dotykając przy tym styków. Trzymając trójkolorowy wkład atramentowy z obu stron, umieść go w lewym gnieździe pod lekko pochyłym kątem. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów. Pociągnij do góry podajnik papieru. Pociągnij i otwórz odbiornik papieru, a następnie wysuń przedłużacz odbiornika. Wyrównaj stos papieru, stukając nim o stół, a następnie włóż papier do zasobnika wejściowego papieru. Ustaw prowadnicę szerokości papieru tak, żeby dotykała krawędzi papieru. Przedstawiliśmy procedurę rozpakowywania i konfiguracji drukarki H P DeskJet trzydzieści siedem pięćdziesiąt pięć.